Siema, siema, tutaj Mr. Wiewiora Gaming Plus. Dzisiaj będziemy z naszym kepsiem robić restaurację. Pogoda nam nie sprzyja. O, siema.
Siema, no siemano, siemano.
To chodź budujemy.
Siema. No budujemy, budujemy, dokładnie. O kurde, mgiełka jeszcze.
Ostatnio pamiętacie, co budowaliśmy. Jak nie oglądaliście, to polecam oglądać. Tam budowaliśmy taką piękną krainę, tam są fajne rzeczy, nie będę wam spoilerować, obejrzyjcie sobie film.
Dokładnie.
Gdzie budujemy nasz ten?
No tu.
No dobra.
Dobra.
To co ja mam zrobić?
To...
Bo ja tak żelaz, znaczy budowlańców to ja tak się... O kurde.
Co?
Mam to... Nic. Nie dużo tego.
Co?
Nie, zaraz noc jest. Tak ten.
No trudno.
Ej, to ja zrobię rogi, dobra?
Dobra. A to my takie rogi robimy?
No, takie robimy, zobacz. Takie.
Dobra, to zniszcz to. I postaw tu.
To ja idę po drewno.
Róg tu postaw.
Dobra.
Ale nie, po co? Po co taki róg?
2, 3, 4. Dobra. To ja idę jeszcze po drewno, bo ja nie mam. O, ale super. No i w drewno to my jesteśmy tak zaopatrzeni. Idziemy po drewno.
Oj, szkoda, że ty nie widzisz mojego ekwipunku.
No to już wiem, dlaczego nie ma na naszym mieście tego. Wiecie, o co mi chodzi.
Byś chyba padł normalnie. Zawału byś dostał. Dobra. Ty, no ty, to będzie normalnie McDonald's.
Nie, robimy restaurację, którą jakoś nazwiemy.
Tak, ale ja tylko mówię, że podobne do McDonalda.
Mhm.
Ej, mogę siekierkę?
Tak, już ci daję, idę. Gdzie ty jesteś? Idę do ciebie. Proszę bardzo. Siekierka za karę.
O, o, dziękuję.
Ej, to tutaj też zrobić ten róg?
No tak, tam gdzie ja ci zostawiam puste miejsce, to zrób tam ten róg.
Albo...
Robimy tutaj róg kolejny wędzowy. Pek, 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 pek. Dobra, róg.
Ale tu ciemno.
Tutaj robimy jeszcze jedno okno.
Czekaj.
Tu będzie wejście, rozumiem.
Tak. Tu daj łuk.
No.
Aha.
Ty dobrze ta restauracja będzie wyglądać.
Wiem.
I jeszcze tutaj dam takie coś.
No. Daj tutaj łuk.
Łuk. O kurde, zombie. Ej, nie mam czym walczyć, bo ja siekiery nie mam, czekaj.
A ty siekierą walczysz?
No bo siekiera więcej zadaje. Siekiera zadaje 9, a miecz zadaje 6.
No i co? O, dobrze, dobrze, trafiłeś, trafiłeś.
Dobra, to widzimy się, jak coś jeszcze takiego większego zrobimy. Dobra, widzowie, zrobiliśmy już takie rzeczy ogólnie. No, piecyk. No, ale to pięknie wygląda. No. Teraz właśnie idę po to, co teraz widzicie, bo potrzebuję tego. A ile tam tego potrzebne jest? Kurde.
Czego?
No, wiesz, szkła. Weź przelicz.
No.
I? Ile jest potrzebne?
2, 8.
Dobra, to jeszcze trochę muszę.
Albo źle policzę. Weź 20, bo nie jestem pewna.
A ile ty mówiłeś, że jest na początku?
18, ale weź 20, bo nie.
Spoko. To jest 20. Tutaj przepal, bo mamy pieczyk.
Płacz.
Aha, widzę, że powiadomienie od YouTube'a. Ciekawe co. Sprawdzę, bo może ktoś nad nowym komentarzem. Fajne konie i stodoła. Ej, ten jakiś typ napisał nam fajne konie i stodoła piękna, naprawdę. Daj mu serduszko, mu przypinam. A nie da się. A, to łapkę w górę. W komentarz w sensie. Ogarnie po prostu.
Git. No.
No dobra, widzowie, widzimy się, jak to skończymy. Widzowie, nasz ten kolega musiał kończyć, więc ja pokażę, jak wygląda nasza restauracja. Tak się oto prezentuje. Batatowa przystań, zapraszamy. Tak się prezentuje, tutaj jest wieprzowina, kurczak, wołowina, łoś, frytki, marchewka, woda, mleko. Najlepsze danie, batat. No i tyle. Także widzowie, to jest koniec odcinka, nara.